Ej, fliperzy, jeśli jeszcze nie znacie tego bota, to serio marnujecie okazję.
Ten bot działa pod telefony i robi to konkretnie. Przeszukuje Vinted, OLX, Facebook Marketplace i Allegro lokalnie 24 na 7. Jak tylko pojawi się iPhone za śmieszne pieniądze, 200 czy 300 zł, bot od razu wysyła ci powiadomienie na Discordzie. Nie musisz nic klikać, nie musisz siedzieć cały dzień i odświeżać, wszystko robi się samo. I to nie gadka. Sprawdź wyniki jednego z użytkowników. iPhone 12 za 240 zł, iPhone 11 za 270, 13 Pro za 219 zł, wszystko legitnie, wszystko z bota. A najlepsze? Na start możesz zgarnąć rangę premium. Masz wtedy dostęp do bota na 48 godzin, żeby samemu to przetestować. W cenie dostajesz też boty z podziałem na województwa, więc polujesz tylko tam, gdzie naprawdę możesz odebrać. Serio. Jeśli flipujesz telefonami i chcesz zarabiać szybciej, wbijaj na Discorda. Link w opisie.